Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to
Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Opowiem trochę o Yamaha P G jeden. Zacznijmy od kierownicy. W kształcie H przódni widelec zapewnia zwiększoną sztywność i wysoki poziom działania stabilności. Zapewnia doskonałe zaszokowania oraz wchłanianie na bluzgowatowe drogi i przyczynia się do obsługiwania wyśmienitej wydajności na nieutwardzonych drogach oraz płaskich grudach. Blok wzorowy opony jest wzorem do zapewnienia dobrej stabilności adaptacji do szerokich zakresów powierzchniowych warunków. Ma też ikonowy okrągły reflektor i ogonowe światło. Prosty i kompaktowy, okrągła głowa i ogon ślepia uzupełnia ten ogólnie ponadczasowy projekt. Guma buty okładka daje dodatkowy ochronę z elementów. Jest to sto dziewięćdziesiąt milimetrów gruntowego luzu dla zdolności na każdym terenie. Obszary wysokości jest dany do zmniejszonych szans z uderzenia o przeszkody. Oczywiście układ cylindrowy jest pojedynczy cylinder. Typ silnika jest chłodzony powietrzem czterosuwowych S O H C dwuzaworowym. Przemieszczenie jest to sto czternaście centymetrów.
Średnica i cylindra i skok tłoka pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć milimetra. Tutaj obecnie, jak widzicie, yy, wjeżdżam na głęboki piasek, już Yamaha P G jeden wyśmienicie sobie radzi, nic nie, yy, utknęło. Oczywiście jeszcze stopień sprężenia jest to dziewięć kropka trzy, yy, na jeden. Maksymalna moc to jest sześć przecinek sześć kilowata czy dziewięć kilowatt siedem tysięcy O B R minimum. Maksymalny moment obrotowy jest dziewięć przecinek pięć N, czyli jeden K G F M, pięć tysięcy pięćset E O B R min. Układ startowy jest rozrusznik elektryczny, układ smarowania jest mokry zbiornik, pojemność oleju silnikowego jest jeden litr, układ zasilania paliwem jest wytrysk paliwa, typ sprzęgła to mokre, odśrodkowe, ślizgowe i wielotarczowe. Typ skrzyni biegów to stała siatka czterech prędkości. Zwieszenie przednie jest widelec teleskopowy, zawieszenie tylne wahacz, przednia opona to dziewięćdziesiąt na sto szesnaście M C pięćdziesiąt jeden P typ rury, tak samo jak hamulec, op-, opona tylnia, hamulec przedni, hydrauliczny pojedynczy hamulec tarczowy, hamulec tylny to mechaniczny przedni hamulec bębnowy. Typ układu zapłonowego T C I, zapłon sterowany tranzystorem, bateria G T Z cztery V, P T Z cztery V, reflektor dwanaście woltów trzydzieści pięć oraz światło tylne dwanaście woltów dwadzieścia jeden, pięć V jeden. Wymiar, długość całkowita szerokości z wysokością, czyli tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt milimetrów na osiemset pięć milimetrów na tysiąc pięćdziesiąt milimetrów. Wysokość siedziska jest siedemset dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Rozstaw osi tysiąc dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Minimalny prześwit sto dziewięćdziesiąt milimetrów. Masa własna z olejem i pełnym zbiornikiem paliwa sto siedem kilogramów. Pojemność zbo-, zbiornika jest pięć przecinek jeden litra paliwa. Yy, Także motorek jest bardzo super. Oczywiście, co ja doświadczyłem przy os- jednej osobie ważącej sześćdziesiąt kilogramów. Prędkość maksymalna, którą naprawdę ten motor może sięgnąć, to sto pięć kilometrów na godzinę. Natomiast to jest już kiedy non-stop ciągle się gazuje gaz i bardzo łatwo jest zwolnić do osiemdziesięciu kilometrów. Hamulec jest bardzo czuły. Nie trzeba mocno dusić, wystarczy delikatnie nadusić i już od razu motor działa jak powinien. Jest moc, także trzeba utrzymać ten motor, jak się startuje. Jak widzicie, teraz motor jedzie dosyć solidnie. Przez wszystkie górki, błota, stabilizacja jest wyśmienita. E, nagrywałem to też kamerą GoPro, którą mam przyczepioną do kasku. Kask jest trochę większy, jest trochę za duży dla mnie, także jeśli wjeżdżam tu w dziury i nie widać dużych skoków, to możecie y, pomyśleć sobie, jaka jest super wygoda w tym motorze. Oczywiście udźwig maksymalny na motor to jest sto pięćdziesiąt kilometrów. Przy szybkiej prędkości nawet w dziurach w drodze nie poczujecie tej dziury, po prostu przejedziecie sobie równo, bezproblemowo. Kierowanie lewo, prawo kierownicą jest też bardzo płynne. Bardzo łatwy dostęp dla niższych osób. W moim przypadku ja mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, także mogę sięgnąć gruntu siedząc na motorze bez żadnego problemu. Tak samo skręcać przy średnich prędkościach. Nie ma z tym żadnego problemu, jest łatwy dostęp do pasażera, by sobie usiadł.
Tutaj już startujemy na drogach piaskowych w terenie bardziej takim leśnym. Jest tu trochę więcej górek, dziur, więcej błota, piasku, mniej, mniej tej twardej, twardego gruntu.
Oczywiście też trzeba wziąć pod uwagę, że na chwilę obecną Yamaha P G jeden jest dostępna w południowo-wschodniej Azji i jest to model z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod koniec, co właśnie został wydany. Czy dojdzie do Europy? Nie mam pojęcia, ale uważam, że w europejskim klimacie by się bardzo dobrze też sprzedał. Oczywiście jest to dużym konkurentnikiem do Honda C T sto dwadzieścia pięć. Pod górkę jeździ ten motor w tej samej prędkości, nie ma żadnego problemu z napędem. Jest ta sama prędkość, jest ta konsystencja cała, tak samo jak w Hondzie. Oczywiście Yamaha P G jeden kosztuje jedną trzecią mniej niż Honda C T. Tutaj jedziemy sobie właśnie między lasem, tu będzie taka większa dziurka zaraz. O, tu była właśnie tak głęboka dziura. Nic kamera nie poczuła, nie było zbytnio dużego szoku. I w ogóle ten motorek uważam, że ma bardzo fajne brzmienie. Tu kolejna dziura, tu już taki podskok był przy lekko większej prędkości średniej. Nic nie było czuć dla kierowcy oraz pasażera, gdyby był. Amortyzacja jest rewelacyjna. Oczywiście yy, około stu do stu pięćdziesięciu kilometrów dałoby się dojechać na jednym baku. Także jest to też dobry motor dla wyprawy, na kampingi oraz jeśli ktoś lubi jeździć offroadowo, to też się super nadaje. Yamaha P G jeden też wyśmienicie przejeżdża przez różne kamienie. Mm, oczywiście nie mam tego nagranego, ale też super daje sobie radę z tym.
Czy warto kupić taki motor? Osobiście bym powiedział, że tak. To jest jeden z lepszych motorków z, z kategorii mniejszego C C. Szybko jedzie jak na swój parametr. On kosztuje około dwóch tysięcy dolarów. Nowa sztuka ze salonu. Oczywiście jakby się to importowało do Europy, kwota byłaby znacznie większa. Także też nie wiadomo, czy będzie w Europie. W Ameryce po wszystkich podatkach by kosztowało mniej więcej trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt dolarów. Oczywiście to byłaby kwota szacowana, także niedokładna.
To jest ten motor wygoda w każdym terenie, ta wytrzymałość, ta siła i ta elegancja. <laughs> Honda C T się chowa ze wstydu w porównaniu do Yamaha P G jeden i po prostu ten wizerunek, y, piasku, błota na tym motorze wyśmienicie dodaje do wyglądu.
How it's supposed to feel.